Max's Farm prezentuje.
Moi drodzy, zanim przejdziemy do odcineczka, bardzo bym was prosił o łapeczkę w górę, bo naprawdę się postarałem w tym odcinku i przekazałem wam całą wiedzę, którą wiem. I oczywiście, jeżeli chcecie komuś to udostępnić, również zachęcam. A, i właśnie, najważniejsze, są w tym filmiku ramy czasowe. Sami zobaczcie i przez to możecie się skupić na tym, co was interesuje, bądź nie. Także zapraszam do oglądania. Witam, moi drodzy, was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm. Dzisiaj pogadamy sobie odcinek o tym, jak uzyskać dobrą nieśność, jak uzyskać lepszą nieśność i jak mieć po te, no powiedziałbym, 70% nieśności. Czyli ze 100 kurek jak uzyskać 70 jajek dziennie. Odpowiem wam na to pytanie, bo jestem wam w stanie w tym pomóc, dlatego że taką nieśność, a nawet i lepszą, 80, 85%, nawet i po 90%, czasami, wiadomo, okres letni różni się od okresu zimowego, byłem w stanie uzyskać w sierpniu, we wrześniu, w październiku jeszcze miałem po chyba 80 parę procent nieśności. Także moi drodzy, w tym odcinku opowiem wam, jak taką nieśność uzyskać i będzie to wszystko oparte na moim doświadczeniu, pięcioletnim już bodajże, pięcioletnim doświadczeniu i z chęcią opowiem wam, jak ja to robię i myślę, że pomogę wam, jeżeli ktoś ma problem z nieśnością lub chciałby tą nieśność uzyskać lepszą. Chętnie wam pomogę i zostańcie do końca tego materiału, na pewno dużo się dowiecie. Działamy. Mamy teraz okres przedwiosenny, niedługo wiosna i zaczyna się całe życie, natura wstaje i wszystko budzi się do życia, a w tym kury, które chcą sprawić nam naprawdę niezłą nieśność. Pytanie, czy my będziemy w stanie im w tym pomóc. Moi drodzy, zacznijmy może od doboru kur. Jakie kury, jakie kupić, kiedy, w jakim wieku? Na to wam szybko i łatwo odpowiem. Powiem wam tak, ja korzystałem z pewnego miejsca, fermy, odchowalni, w którym kupuję zawsze kury. Są to sprawdzone kury, dostaniecie tam takie brązowe, jarzębiate, białe, czarne, a nawet i inne kolory. I również dostaniecie tam koguciki.
W opisie wam dam może numer telefonu do tej odchowalni i tak dalej, ale generalnie polecam wam szukać fermy, opinie zbierać i kupić kury w dobrym miejscu, bo to jest naprawdę podstawa, podstawa naprawdę. Jak od tego dobrze zaczniecie, to później będzie naprawdę łatwiej, żeby uzyskać lepszą nieśność. Jeżeli chodzi o kury, to powiem wam szczerze, że tak. Najlepiej kupcie kury, no tak 17-18 tygodniowe. Możecie kupić 14, 12, bez znaczenia. Ale radziłbym wam kupić minimum, maksymalnie znaczy, maksymalnie 17, 18 tygodniowe max. No 20 tygodniowe jeszcze będzie ok. Ale o co chodzi, moi drodzy? Ważne, żeby kura przed nieśnością, czyli wiadomo, kura zaczyna nieśność, no różnie mówią, 22, 24 tydzień, czasem 25 tydzień życia. I ważne, żeby tą kurę 3 tygodnie, miesiąc trzymać przed nieśnością u siebie, żeby u was jeszcze dorastała ten miesiąc, te 3 tygodnie. Dlaczego? Dlatego, żeby już się przyzwyczaiła, żeby nie było żadnych stresów związanych później, jak już by nosiła, żeby po prostu u was trochę dorastała. Dorastała do tego, żeby u was zaczynała tą nieśność. To jest naprawdę ważne i myślę, że to jest dość istotna rzecz, którą warto pamiętać. Jeżeli chodzi o to, jakie kury kupcie, ja polecam osobiście Rosę, Mesę. Rosa, Mesa, Rosa, polecam z całego serca. No i generalnie jeżeli chodzi o kury, to myślę, że wszystko wam powiedziałem, dlatego działamy z kolejnym czynnikiem, który wpływa na lepszą nieśność. Także moi drodzy, kolejnym czynnikiem jest światło. Jak widzicie, teraz mam dzień i niepotrzebnie w sumie się to światło pali, ale włączyłem, żeby było tu lepsze oświetlenie kurnika. I moi drodzy, ważne, żeby wraz ze skracającym się dniem powinniśmy wydłużać działanie sztucznego oświetlenia w kurniku. Dobrze, jeśli kury mają do niego dostęp przez około 15 godzin na dobę. Czyli policzcie sobie, kiedy kury wstają, czy mają okno, czy nie mają, żeby dostęp do światła miały przez 15 godzin. Wiadomo, zima, 15, ciemno. Dlatego od 15 zapalamy sobie tamte światło do tej 21, nie wiem, tak jak wam wyjdzie te 15 godzin. Ja palę do 22 i możecie się również wyposażyć w taki czasomierz. No i on tu ładnie, widzicie, jest podłączony do światła. I myślę, że na tym nie powinniście oszczędzać, ponieważ to się na pewno zwróci. To jest światło, to jest takie, wiecie, wydłużamy im dzień, sztucznie oczywiście.
Ale na pewno przyczyni się to do lepszej nieśności, dlatego polecam naprawdę Wam z całego serca światło. Przejdźmy teraz może do najważniejszego czynnika, czyli jedzenie, żywność. Myślę, że to jest jeden, a jak nie najważniejszy czynnik, który wpływa na nieśność. No jest to na pewno najważniejszy. Należy pamiętać, że jedzenie i woda to jest podstawa generalnie. Jak, czym karmimy i moi drodzy, zapewne zastanawiacie się, jakie proporcje i tak dalej. Teraz dowiecie się, jak ja karmię i jak w sumie uzyskać nieśność na poziomie średnią roczną. Myślę, że wyjdzie Wam 80%, a zimą 70%. Moi drodzy, pasza to jest podstawa, ale oczywiście tutaj nie promuję paszy, bo pasza jest generalnie zła. Moi drodzy, prawidłowe żywienie, czyli jak prawidłowo żywić nasze kurki, żeby uzyskać tą najlepszą nieśność. Generalnie kupując paszę trudno jest ocenić jej rzeczywisty skład, tak naprawdę i taka jest prawda. Jeżeli chodzi o moją paszę, to moja pasza, moi drodzy, jest robiona przez pewnego pana i on tą paszę sprzedaje. Możecie sobie luknąć tutaj, większy wgląd mieć. Czekajcie, dam wam tutaj. Tu jest generalnie co? Pszenica, kukurydza, kreda, co tu jeszcze była? Soja i moi drodzy, na pewno wiele jeszcze innych rzeczy. O, tutaj widzimy kredę, widzimy kukurydzę, widzimy pszenicę. Wy to tak średnio widzicie. I moi drodzy, ta pasza nie jest nie wiadomo jak naturalna, ekologiczna, ale nie jest to najgorsza pasza. Odpowiadając na pytania, gdzie możecie taką kupić, no niestety nie kupicie jej, ale gdzie wam polecam szukać paszy? Szukajcie paszy na OLX-ie. Na OLX-ie, <laughs> kotek. Na OLX-ie szukajcie paszy pod tytułem, nie wiem, pasza ekologiczna, pasza i tak dalej. I szukajcie, i szukajcie, i szukajcie, i szukajcie. Ważne, że nie polecam pasz typu, wiecie, takich workowanych od producentów, bo tam zazwyczaj to jest największe dziadostwo. Ta pasza nie jest taka zła i uwierzcie mi, że mam dostęp do w zasadzie wglądu, powiedzmy, produkcji, ale wiadomo, wszystko da się ukryć. Dlatego, moi drodzy, prawidłowe żywienie. Także, tak jak mówiłem, kupując trudno jest ocenić jej rzeczywisty skład. Ale jeśli jednak po włączeniu do diety nowego produktu zbieramy coraz mniej jaj, mamy prawdopodobnie winowajcę, czyli po prostu wiemy, co źle działa. Pasza. Moi drodzy, Problem z paszami dla kur polega na tym, że większość z nich jest wysokoenergetyczna, co rzeczywiście podnosi ich nieśność, ale niestety taki pokarm obciąża jednocześnie wątrobę takiej kurki i działa źle na jej zdrowie i trzustkę. Moi drodzy, prowadzi to do błędnego koła, gdyż kury przestają nieść. Proponujemy rolnikom preparaty, które wspomagają funkcjonowanie zagrożonych organów. Pełnowartościowa karma i suplementy powinny pomóc osiągnąć zamierzony cel, czyli zwiększenie bądź utrzymanie nieśności na założonym poziomie. Moi drodzy, teraz czytałem pewien artykuł, który w zasadzie mówi o tym, jak podnieść nieśność i tutaj w 100% się zgodzę. Właściwie pasze są fajne, ale nie na dłuższą metę. Później są problemy z chorobami, z wątrobą i tak jak właśnie mówią, i z trzustką, i w ogóle kura już generalnie siada. Jaką ja stosuję mieszankę? Moi drodzy, ja stosuję mieszankę taką. Moja mieszanka jest taka. Biorę jedną taką. O, proszę, jedna taka. Jedna taka. Jedna taka. Jedna taka. I jedna taka. Czyli mamy 60% pszenicy i 40% paszy. Taka jest moja mieszanka. Teraz trochę zmieniam tą mieszankę, bo dodaję trochę więcej jęczmienia i odrobinę owsa. Dlatego, moi drodzy, taka mieszanka idealnie się tutaj komponuje u mnie. Jest to mieszanka, która naprawdę super, super, super działa. Tutaj widzicie, kurki są mega zadowolone z takiej mieszanki. I naprawdę, jeżeli chcecie uzyskać lepszą nieśność, to polecam sobie, spróbujcie coś tej proporcji i wiadomo, lepszej paszy. Używać nie żadnego dziadostwa. Dlatego, moi drodzy, tyle, jeżeli chodzi o paszę. Przejdźmy do na wybieg. Na wybieg, bo jest to no też jeden z ważniejszych elementów. Zanim, moi drodzy, jednak będę opowiadał wam o wybiegu, opowiem wam może o tym, jak kury jeszcze karmić poza paszą, poza zbożem i w czym to pomaga. Moi drodzy, Kluczem do mojego sukcesu oczywiście, dla mnie jest to sukces, że taką nieśność uzyskuję. Zaraz w ogóle przejdziemy do mojej nieśności na tą chwilę, która nie jest taka, o której wam opowiadam, ale to za chwileczkę. Jeżeli chodzi tutaj o jeszcze moją recepturę, to moi drodzy, ja co 2 dni, co 2, a teraz 3 dni z warzywniaka dostaję dwie takie większe jeszcze skrzynki warzyw, owoców, no i warzyw i owoców w sumie. Mam taką, powiedzmy, umowę ustną z warzywniakiem, że odbieram to co 2-3 dni i to wszystko kroję na pół, takie jabłuszka, i daję to kurkom do zjedzenia. Kurki to z ogromnym smakiem jedzą i moi drodzy, no tu jest pełno, pełno naprawdę witamin. Później wpływa to również na smak jajka oczywiście. I myślę, że to jest też takim moim, powiedzmy, kluczem do sukcesu, bo jednak no takie witaminy, tym bardziej zimą, kiedy kury nie mają dostępu do świeżej trawy, która jest pod warstwą 20 cm śniegu, no teraz może 10. Także polecam wam również resztki z domu wyrzucać kurkom, również z warzywniaka odbierać takie resztki. Naprawdę super, super, super jest to rozwiązanie, także polecam z całego serca. Moi drodzy, jesteśmy jeszcze w kurniku i chciałbym wam powiedzieć, jakich błędów nie należy popełniać podczas, przy hodowli i żeby ta nieśność wam nie uległa zmianie i nie spadła. Pamiętamy o tej wodzie, o której już była mowa, o żywieniu i ważne, żeby nie dopuścić do tego, i mówię wam tutaj na moim przykładzie i na moim spadku nieśności przez ostatni okres, przez ostatnie 2 tygodnie, żeby nie dopuścić do tego, żeby zmienić paszę szybko, bądź zrezygnować z paszy, moi drodzy. Zwykłe zboża nie mają tyle wartości, przynajmniej zimą, żeby tutaj zapewnić kurom wszystkie wartości, minerały i tak dalej. Dlatego ważne, żeby nie robić przerw w dostarczeniu paszy i zapamiętajcie coś sobie i uczcie się na moich błędach, żeby wodę miały cały czas pod dostatkiem i oczywiście nie doprowadzić do tego, żeby kury zaczęły wam rozwalać jajka, bo to jest również masakra. Miałem ostatnio z tym problem, ale w takich sytuacjach możecie zakupić takie jajka, sztuczne jajka i takie jajko już wam się nie rozbije, a kury, o, już nie będą się rzucać na jajka. Dlatego, moi drodzy, takich błędów właśnie unikajcie i właśnie tyle, jeżeli chodzi o właśnie takie błędy, których ja tutaj doświadczyłem przez ostatnie 2 tygodnie.
Jesteśmy teraz na wybiegu u niosek, u moich kurek niosek. Ten wybieg, moi drodzy, ma jakoś 700 metrów kwadratowych. Generalnie wybieg powinien mieć minimum 4 metry kwadratowe na jedną kurę nioskę. Dlatego jeżeli macie 10 kurek niosek, no dobrze by było mieć te 40 metrów kwadratowych wybiegu. Minimum, minimum, moi drodzy, zaznaczam, jest to minimum, bo to również wpływa na może no wszystko, każdy czynnik w jakimś stopniu wpływa na nieśność. Także moi drodzy, wybieg to jest też klucz, dlatego że na moim wybiegu kury mają zapewnioną trawę. No wiadomo, spadł teraz śnieg, to jest oczywiste, że tej trawy nie ma. U mnie mają zapewnioną trawę, dostęp nawet do spadających tutaj owoców latem. Czereśnia tam jest, później co tu jest? Jabłko tutaj, gdzieś tam jest chyba śliwka. No to jest taki, mówię, to jest taki dodateczek. O, tutaj widzicie na przykład kurki sobie leżą w ziemi. O, tutaj na przykład kogucik sobie na drzewku skacze, proszę was. Takie właśnie tutaj są uroki. Kurki tutaj mają również dostęp do drzew. Do drzew, jak widzicie, są tu drzewa. I jest też cień. Ważne, żeby zapewnić cień na wybiegu. Jeżeli macie puste pole wybiegu, to warto zrobić chociaż budkę jakąś, żeby kury miały jakieś schronienie. Były sobie na wybiegu, ale miały cień. Tutaj również jest kompostownik, na którym kurki mogą sobie latem grzebać jakieś dżownice, różne rzeczy i tak dalej. Moi drodzy, co jeszcze jest ważne na takim wybiegu? Na wybiegu ważne jest, żeby kury miały trawę. Żeby nie było za dużo kur, żeby tej trawy nie rozgrzebały, bo wiecie, jak łatwo kura taki wybieg rozwala. Dlatego ważne, żeby ten wybieg był na tyle duży, żeby kura zbytnio tego wybiegu nie rozwalała. U mnie ten wybieg już uległ trochę zniszczeniu, ale nie jest tak źle i zawsze latem tu jest trawa. W mniejszym stopniu bądź większym, ale zawsze jest tutaj trawa. Także moi drodzy, polecam wam naprawdę wybieg. To również jest podstawa do dobrej nieśności. Jeżeli chodzi o, moi drodzy, Jeżeli chodzi o opinię innych osób, nie będę tutaj się skupiał tylko na sobie i może posłuchamy, co mówią moi widzowie. Zrobiłem taką ankietę Zadaj mi pytanie na Instagramie, gdzie was oczywiście serdecznie zapraszam. Macie w opisie linka i zapraszam was tam również bardzo, bardzo serdecznie, bo dzieje się tam naprawdę dużo. I teraz zobaczymy, co widzowie sądzą, jakie czynniki głównie wpływają na lepszą nieśność u kur. Zobaczymy, co inni myślą i może czegoś się dowiemy. I myślę, że na pewno czegoś się dowiemy, dlatego zobaczymy, co inni sądzą. Także moi drodzy, przed sobą mam tutaj już widzów, którzy wypisali swoje takie myśli na temat właśnie tych czynników, które wpływają na lepszą nieśność. I po pierwsze mamy pogoda, temperatura. Tutaj czytam wam też powtórzone takie również myśli. Dodałem światło, zamieniłem całe zboże na śrutę i było 16 jajek, a teraz 26. Także widzicie, tutaj ktoś wprowadził pewne zmiany i osiąga sukces. Pogoda. Dodawanie kurom kukurydzy i dawanie paszy. Oczywiście, tak jak mówiłem. Ja daję skorupy z jajek, mają witaminy i moje chętnie jedzą. Moi drodzy, skorupki z jajek również są bardzo istotne. Pamiętajcie, że jednak, żeby je mielić tak na drobne, dlatego że jeżeli kurom będziecie podawać takie duże skorupki jajek, mogą one wam się nauczyć później jeść jajka i rozwalać. Dobra pasza, wiadomo. Pogoda, wiadomo. Mrozy, gorsza nieśność, piękna pogoda, słońce, korzystne warunki na wybiegu, lato. Lato może nie, bo jest za gorąco nawet trochę, ale też jest dobra nieśność. Wiosna, no i to sprzyja na pewno na lepszą nieśność. Myślę, że zmielona kukurydza. Tak, na pewno. Tylko wiadomo, bez przesady. Według mnie to pogoda, gdy są mrozy, to kury większość energii wykorzystują na to, żeby siebie ogrzać. I to jest właśnie również dobre podkreślenie. Właśnie, mrozy, kury wykorzystują większość energii na to, żeby siebie ogrzać, dlatego nieśność również spada. I tu właśnie dobrze zaznaczyło ktoś, nie wiem kto tutaj. No i co, moi drodzy, światło, temperatura i pokarm. Wiadomo. Moim zdaniem robisz super odcinki. No, tego akurat nie miałem w planach czytać, <laughs> ale dziękuję bardzo. Światło, światło, witaminy, temperatura, zbilansowana pasza.
Tak, bardzo dobrze. Pora roku, to jest również kluczowe. Pogoda, tak. Sam sobie wymyśl do filmu. No i właśnie, tutaj czytam taką odpowiedź, sam sobie wymyśl. Moi drodzy, ja wymyśliłem, ale również myślę, że nie jest to głupie, żeby poznać waszą opinię, wasze doświadczenie, bo jest to naprawdę kluczowe, jak kręci się taki odcinek. Nie chcę się tylko skupiać na swoim, tutaj swoich pomysłach, swoich doświadczeniach i swoich takich analizach. Dlatego wolę się spytać również was. Dostęp do trawy, kamyków, piasku, pasza i tak dalej. Właśnie, i o tym zapomniałem. Dostęp do trawy, właśnie trochę ziemi, czyli nawet trochę wybiegu, że nie ma trawy, żeby było trochę ziemi, piasku i kamyków, żeby kura mogła mielić to wszystko. Potrzebne jej są kamyki, ale to również najpewniej będzie w paszy, dlatego jak kupicie dobrą paszę, to to wystarczy, no ale różnie bywa. Jeszcze co tutaj mamy? Dobre żywienie i warunki. Właśnie, moi drodzy. To by było na tyle w sumie. Ale jeszcze chciałbym przejść do tego a propos tych warunków. Warunki są również kluczem do dobrej nieśności i higiena. Ja to powtarzam od zawsze. Ja sprzątam kurnik, różnie bywa, ale kurnik niosek sprzątam co tydzień, półtora tygodnia. Polecam sprzątać co tydzień. Myślę, że jest to naprawdę słuszny czas, żeby sprzątać. Czemu ta kaczka tak dziwnie tam chodzi, powiedzcie mi. <laughs> Dlatego polecam sprzątać kurnik co tydzień i żeby w kurniku zawsze było czysto i jednak trzymać tą higienę, bo moi drodzy, pamiętajcie i zapamiętajcie sobie na zawsze, że wiele, wiele i wszystkie czynniki sprowadzają się do lepszej nieśności, zmiany nieśności i tak dalej. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, chciałbym wam podziękować za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści dobre... Nie. Jaki komentarz? Dobra nieśność. Zostawcie komentarz o treści dobra nieśność. A my, moi drodzy, widzimy się już w kolejnym odcinku. Dajcie znać w ogóle, jaką wy nieśność macie teraz. I jeszcze dajcie łapkę w górę, na pewno to mnie zmotywuje. Dlatego dziękuję wam bardzo i życzę wam powodzenia w hodowli i jak najlepszej nieśności. Do zobaczenia. Cześć wam.